Jak zaczynacie studiować prawo, to na pierwszym roku uczycie się pełno takich mega nieprzydatnych rzeczy, jak wam się zdaje. No bo na cholerę musicie na przykład uczyć się historii powszechnej państwa i prawa, tak? Przecież tego w życiu nie wykorzystacie. Ja też tak myślałem dwadzieścia lat temu. Po dwudziestu latach odkryłem, po co mi tak naprawdę to się przyda w życiu i udowodnię to praktycznie. Otóż ucząc się na takim przedmiocie o ustroju monarchii arystokratycznych, a w tym konkretnym przypadku o ustroju Republiki Wenecji, jak funkcjonowało i jakie tam było prawo, to w przyszłości będziecie mogli wyjechać do takiej Wenecji, nakręcić o tym odcinek przykładowo na YouTubie na temat ustroju państwa i prawa w Wenecji i następnie, jeżeli też prowadzicie firmę, taki wyjazd będziecie sobie mogli rzucić w koszty. dwadzieścia lat mi to zajęło. Też przy okazji odkryłem, dlaczego właśnie wykładowca, który to ten przedmiot nam prowadził, profesor Maciejewski niejaki, tak bardzo często zbaczał na wątki poboczne, czyli zamiast opowiadać o historii ustroju jakichś tam państw, no to na przykład opowiadał nam o wyjazdach swoich i konferencjach naukowych, na które jeździł sobie z żoną. No to po prostu ja nie rozumiałem, ja byłem głupi. To była aluzja do tego, w jaki sposób można ten przedmiot wykorzystać. Więc, moi drodzy, zapraszam Was do odcinku na temat ustroju Republiki Weneckiej. Dzisiaj będzie taki odcinek nieco bardziej interaktywny ze zwiedzaniem. Dzwonnica na placu Świętego Marka, jak widać. Niestety nie widziałem żadnego wozu z, z sianem, a na samej górze też nie było charakterystycznych oznaczeń w postaci gołębi, żeby wykonać skok wiary. Zatem było zakratowane, więc trzeba było odpuścić. Komuna w Wenecji ukształtowała się w jedenastym wieku i od początku władza w mieście należała do arystokracji. Jej interesy reprezentowała wybierana corocznie tak zwana Wielka Rada. Członkostwo w Radzie było dziedziczne, a dostęp do niej zamknięto w końcu trzynastego wieku, tak konkretnie w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym siódmym roku. Liczyła ona czterysta osiemdziesiąt osób z nazwiskami członków rodów, których członkowie mogli w nich zasiadywać. Rody te wpisane były do specjalnej Złotej Księgi. Formalnie do kompetencji Rady należało sprawowanie wszelkiej władzy w mieście. Natomiast w praktyce zakres jej spraw ograniczał się jedynie do ustawodawstwa uchwalania podatków, nadawania godności, przyjmowania do urzędów, przyjmowania do prawa miejskiego oraz decydowania o wojnie i pokoju. Natomiast władza wykonawcza należała do doży, czyli takiego księcia weneckiego, można było powiedzieć. Był on formalnym naczelnikiem Wenecji. Wybierało go kolegium elektorów złożone z członków rady, którzy ukończyli trzydzieści lat. Elekcja doży była niezwykle skomplikowana, aż dziewięciostopniowa. Pierwotnie doża wenecki miał władzę nieograniczoną, natomiast czasem podlegała ona pewnym ograniczeniom. Nowo wybierany doża musiał teraz zaprzysiężać kapitulacje określające przysługujące mu uprawnienia. Ograniczenia te dotyczyły zarówno funkcji urzędniczych, jak i życia prywatnego. Na przykład jego krewni nie mogli piastować wysokich urzędów. Działalność doży podległa kontroli ze strony Rady Mniejszej oraz Rady Dziesięciu. Zdarzało się także, że nowo wybrany doża nie żył zbyt długo, gdyż padał ofiarą zabójstw. A teraz będziemy planowali zamach na dożę weneckiego. Najpierw jednak chyba będzie skok wiary. No normalnie jak tu sobie wchodzę, mam wrażenie, że to gdzieś kiedyś widziałem, nie? Wszystko. O. Tutaj zaplanujemy sobie zamach na dożę weneckiego. Pałac Duka, tak.
Tu jest to. Nie, to jest Muzeum San Marco.
Teraz do, no, tak.
Dulace, tak?
Pałac Książęcy Doży. Tutaj stali ci strażnicy. No. Za ujawnione nadużycia nawet po śmierci doży odpowiedzialność ponosiła jego rodzina. No ale tutaj mówimy tylko o odpowiedzialności majątkowej. Co do zasady. Słuchajcie, kto zna, ten chyba wie, gdzie jesteśmy. Tutaj przecież powinno być wejście do grobowca templariuszy. Dokładnie w tym miejscu. Powinny być drzwi. Zobaczymy, czy je zamaskowali, czy nadal są. Ty kurde, są jakieś drzwi. Ale numer. Niestety zasłonięte, nie można za bardzo wchodzić, ale widzicie, tam jest wejście do Pałacu Dożów. Tutaj były te drzwi, tak, słynne.
Przy doży jako organ doradczy funkcjonowała pierwotnie Rada Mniejsza, obejmująca patrycjuszy zobowiązanych do asystowania mu w wykonywaniu władzy, pregadi tak zwane. Z czasem liczba członków Senatu również zaczęła się zwiększać, aż w końcu osiągnęła ona trzystu członków. Do Senatu należały sprawy polityki zagranicznej, finansowe i tym podobne. W pierwszej połowie czternastego wieku powołano nowy organ doradczy, tak zwane Radę Dziesięciu. Jej członków wybierała Wielka Rada. Do jej kompetencji należało przeciwdziałanie zamachów stanu, spiskom, bezprawiu i nadużyciu ze strony urzędników oraz sprawdzanie działalności specjalnych sądów, na przykład w przypadku przestępstw popełnianych na gondolach. Jej kompetencje zostały w końcu ograniczone w szesnastym wieku. Organem reprezentującym państwo była Najjaśniejsza Signora Wenecji. Składała się ona z doży i z sześcioosobowej rady tajnej, po jednym przedstawicielu z każdej dzielnicy wybieranego na okres jednego roku. Do jej kompetencji należało ponadto czuwanie nad wykonywaniem uchwał Rady Wielkiej i Senatu, sprawowanie najwyższego sądownictwa, rozstrzyganie sporów kompetencyjnych i tym podobne.